Smart Talk. Podcast Loxone o automatyzacji budynków.
Witajcie w kolejnym odcinku podcastu Smart Talk. Dzisiaj mamy przyjemność gościć Andrzeja Kaszyckiego, C T O i członka zarządu w Tedee. Witam Cię, Andrzeju.
Cześć, bardzo mi miło.
Tedee powered by Gerda. To właściwie Gerda czy Tedee? Andrzej, o co tu chodzi?
No to jest bardzo dobre pytanie i odpowiedź nie jest taka prosta, dlatego że sam pomysł zamka powstał w Gerdzie i Gerda jest producentem i dostarcza komponenty, kluczowe komponenty tego urządzenia, kluczowe komponenty zamka. To jest mechanikę i baterię. Natomiast Tedee de facto jest producentem tego urządzenia i Tedee go wprowadza na rynek i Tedee odpowiada za jakość, odpowiada za sprzedaż na całym świecie. Z kolei Gerda jest bardzo znaną marką w Polsce, ma już czterdzieści lat tradycji produkcji zamków i drzwi. W związku z tym nikt się nie zastanawia, czy Gerda produkuje dobre zamki, no bo Gerda zawsze produkowała zamki. Stąd Tedee Powered by Gerda w Polsce, na całym świecie, a sprzedajemy ten produkt do ponad sześćdziesięciu krajów. Na wszystkich kontynentach, no może poza Antarktydą. Już jest Tedee, no bo ta marka, chcemy, chcemy, chcemy ją budować i ta marka jest dla nas bardzo ważna.
Mhm. A skąd pomysł na elektroniczne zamki?
O, pomysł urodził się dawno temu i Gerda zawsze szukała jakichś nowych pomysłów i rozwoju swoich produktów. W związku z tym, jak tylko się pojawiły pierwsze elektroniczne zamki, takie, no, które już zaczęły zwracać naszą uwagę, czyli to były jakieś tam lata dwa tysiące czternaście piętnaście. My kupowaliśmy wszystkie te zamki i sprawdzaliśmy, co jest w środku.
Mhm.
W tamtych czasach nie było produktu, który by spełniał nasze oczekiwania, bo nasze oczekiwania były takie, żeby zamek miał siłę przekręcić wszystkie rygle. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że tylko wtedy drzwi są antywłamaniowe, jeżeli są zamknięte. Jeżeli są zamknięte na zatrzask, na klamkę, no to można kopnąć tę klamkę, brutalnie mówiąc, i drzwi otworzyć. A dla nas było ważne, żeby zamek był i mocny, i szybki, i najlepiej, żeby był jak najmniejszy. Żaden z tych zamków nie spełniał tych założeń, żaden z tych zamków nie działał na drzwiach z wielopunktowym ryglowaniem. W związku z tym, że tak powiem, na darmo żeśmy poszukiwali takiego produktu przez półtora roku, aż w końcu pojawił się produkt na rynku i to był produkt duńskiej firmy, z którym, z, z którą firmą nawiązaliśmy współpracę. Brandowaliśmy ten zamek Gerdalock, no z oczywistych względów oczywiście.
I ten zamek funkcjonował u nas dwa lata, przy czym współpraca z tą firmą układała się dobrze do momentu, kiedy nie zaczęliśmy zgłaszać uwag i nie zaczęliśmy myśleć o tym, żeby ten produkt usprawnić, bo usłyszeliśmy, że to właściwie nie powinno nas interesować, bo to jest ich produkt i nie będą niczego zmieniać.
Mhm. Konflikt interesów.
Więc no, myślę, że po prostu takie przekonanie firmy, że wie wszystko. No a nam się wydawało, że wiemy więcej niż oni, zwłaszcza że dla nas ten produkt, no, że tak powiem, wiedzieliśmy, jak powinny funkcjonować zamki. Oni raczej się wywodzili z takiej branży I T. No i na nasze uwagi taką odpowiedź usłyszeliśmy, w związku z tym zaczęliśmy myśleć o swoim własnym produkcie. A ponieważ wtedy znaliśmy już obecnych zresztą no, udziałowców spółki, którzy zajmowali się elektroniką, znaczy no, ogólnie rzecz biorąc to, to jest ta noga I T, Tedee, tak jak nogą takiej klasycznej mechaniki jest Gerda, to tak drugą nogą by, była Predica, bo, bo stamtąd pochodzą ludzie, z którymi, z którymi nawiązaliśmy współpracę. No, okazało się, że, że mamy fajny pomysł, natomiast Gerda nie miała żadnych kompetencji, żeby tę część elektroniczną i software'ową stworzyć. Próbowaliśmy z różnymi firmami, ale tam obce firmy to, to jest jednak obca kultura i, i, i to nic z tego nie wyszło. Założyliśmy swoją własną spółkę Tedee, która, no, że tak powiem, początkowo miała się z-, zająć trochę innym produktem, bo to miał być domofon. Na poczet tego stworzyliśmy bridge'a, który miał ten domofon łączyć zdalnie z, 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 z telefonami, bo taki był pomysł, żeby, żeby rozmawiać, rozmawiać przez telefon z domofonem. No i ten bridge, z domofonu nic nie wyszło, krótko mówiąc, bo w tym czasie pojawił się zamek. Wykorzystaliśmy ten bridge, yy, dzięki czemu do bridge'a możemy połączyć sporo, sporo naszych urządzeń, bo bridge jest bardzo dobry. Yy, I ten zamek powstawał przez dwa lata, yy, od dwa tysiące osiemnastego roku i weszliśmy z produktem akurat w szczyt pandemii, czyli w dwa tysiące dwudziestym roku. Yy, I przez dwa lata nie mogliśmy tego produktu nikomu pokazać na żywo. Pokazaliśmy oczywiście ten produkt w internecie, natomiast no, w internecie nie można go dotknąć, nie można zobaczyć, jaki jest fajny, jaki jest mały, jaki jest, jaki jest ładny. I to były bardzo trudne dwa lata, dlatego że wszyscy inni, którzy działali w, ten bran-, w tej branży, już, że tak powiem, udowodnili, że produkują fajny produkt, który działa. A my musieliśmy bardzo się starać, żeby ten produkt pokazać, żeby ten produkt zaistniał na rynku.
I zaprezentować. Okej. Sam jestem posiadaczem waszego zamka. Mnie nie musi przekonywać, że jest dobry, natomiast no, wielu naszych tutaj słuchaczy, klientów, instalatorów zastanawia się, dlaczego warto wybrać zamek Tedee.
Tedee jest, no oczywiście to, to jest nasze zdanie, ale to też jest zdanie naszych klientów. Wystarczy rzucić okiem na Trustpilot i wpisać Tedee i tam są recenzje y, ludzi, którzy mają te, te, te produkty. Nasz zamek jest najmniejszy, najsilniejszy i najcichszy y, na rynku. W związku z tym no, to są takie cechy, które od razu, jeżeli ktoś się w ogóle na tych produktach zna, od razu, yy, od razu je widać. No, jest najładniejszy, to jest oczywiście kwestia gustu, ale to jest taki nasz iPhone. Yy, Jest zrobiony z anodowanego aluminium, bardzo fajny design, mamy dwa kolory, srebrny i czarny, wprowadzamy nowe.
Widziałem nawet diamenty, przepraszam, się wtrącę, ale...
To tak, to jest bardzo ważne, to jest pomysł dla klienta z Bliskiego Wschodu. Bardzo mu się podobało i na pewno będziemy produkować takie, takie zamki. Malujemy te zamki ręcznie, w związku z tym no, ze względu na taką fajną bryłę możemy zrobić z tym zamkiem dużo więcej niż, niż konkurencja. Natomiast no, oczywiście to, to jest ważne i najważniejsze. Najważniejsze jest to, że ten zamek jest cichy, że ten zamek jest bardzo mocny, bo generuje dwa niutonometry y, y, momentu obrotowego. To jest, tak, to jest taki moment, że właściwie mało kto byłby w stanie przekręcić wkładkę kluczem. Oczywiście to nie jest dobrze, jeżeli mamy taki, ta, takie drzwi, które pracują tak ciężko, to trzeba raczej wyregulować wtedy drzwi niż instalować Tedee. Natomiast my sobie dajemy radę tam, gdzie inni zawodzą.
Rozumiem. A jakie widzisz korzyści w połączeniu właśnie automatyki Loxone z waszym zamkiem?
No, korzyści są oczywiste, bo to już, że tak powiem, nie te czasy, kiedy bazowały się na jakichś pojedynczych urządzeniach. To urządzenie musi być zintegrowane z systemem automatyki. No, Loxone, widzimy, jak, jak, jak prężnie firma się rozwija i, i tak naprawdę widać Was wszędzie. Bardzo nam zależy na tym, żeby, żeby zamek działał w tym środowisku, dlatego przygotowaliśmy i integrację przez, przez A P I chmurowe, integrację przez A P I lokalne po bridge'u, a teraz mamy nowy produkt, Dry Contact, który pozwala nam zintegrować się z Loxone i zresztą z, z innymi systemami również, nawet bez konieczności posiadania bridge'a, dlatego że to jest y, urządzenie, które po podłączeniu do przewodów i po podaniu sygnału wysyła komendy po Bluetooth do zamka, żeby się otworzył i zamknął. Także no już Nie ma prostszej metody integracji niż do, do wyboru. Mamy trzy, prawda? Mhm. Jeżeli komuś zależy na tym, żeby się zintegrować przez chmurę, integruje się przez chmurę, lokalnie, proszę bardzo, a teraz nawet nie trzeba bridge'a, tylko wystarczy podłączyć przewody pod pudełko.
Mhm. Jesteście też dostępni na naszej bibliotece, tutaj Loxone Library, więc tutaj też stworzyliście przejrzystą integrację.
Oczywiście.
Dzisiaj też miałem przyjemność z kolegą Dawidem, instalatorem naszym, rozmawiać na ten temat, czy już jest lokalne A P I i czy jest już gdzieś nasz, jakiś szablon. I tutaj bardzo się cieszę, że też rozwijacie naszą tutaj społeczność i naszą, nasze template'y.
Tak.
Jeżeli chodzi o właśnie automatyzację, tak? Bo tutaj też w kuluarach rozmawialiśmy na temat automatyzacji, geofencing, różne kwestie. Jak tutaj widzisz właśnie takie automatyzacje w, w codziennym użytkowaniu waszego zamka i wraz z Loxonem?
No, jedną z, z fajniejszych funkcji zamka jest autootwieranie. Polega to na tym, że jak podchodzimy do drzwi, e, oczywiście musimy być, mieć autoryzację do tego, żeby ten zamek obsługiwać. Jeżeli podchodzimy do drzwi, to lokalnie jesteśmy w stanie, bez wyciągania telefonu z kieszeni, otworzyć zamek. E, jeżeli mamy siatki z zakupami albo nosimy cokolwiek, co do dzieci, no, wtedy drzwi się otwierają automatycznie.
Dzieci.
Można sobie wyobrazić taką sytuację, że wtedy sobie rozbrajamy alarm, no, to, to całe połączenie jest szyfrowane i, i, i bardzo dbamy o bezpieczeństwo naszych urządzeń. I co rok testujemy bezpieczeństwo, testuje nam to niemiecka firma V-Test. W związku z tym możemy przyjąć, że to jest potwierdzenie, że drzwi się otworzyły, to znaczy, że my stoimy po drugiej stronie i, i, i wtedy możemy rozbroić alarm, możemy włączyć światło, możemy zrobić wszystko, co robimy w takich sytuacjach. Chodzi o to, żeby to była wygoda, bo tak naprawdę za wygodę ludzie są w stanie zapłacić i to jest dla nich ważne. I i oszczędność czasu. My po prostu poświęcamy czas na to, co lubimy robić, więc niekoniecznie musimy poświęcać czas na to, żeby przeklikać się przez aplikację. To jest bardzo ważne. Przede wszystkim wygoda. To jest też nasza, nasza idea, żeby działanie tego urządzenia, działanie w ogóle całego środowiska było bardzo proste i bardzo wygodne. I wydaje mi się, że jesteśmy, jesteśmy już bardzo blisko.
Mhm. Jeżeli chodzi o waszych klientów, staracie się docierać do, dotrzeć tak naprawdę do nowych klientów, którzy budują do, swoje domy, kupują pierwsze mieszkania, czy bardziej staracie się nakierować na retrofity, na modernizację? Jaki jest wasz kierunek?
Staramy się, tak, staramy się dotrzeć do jednych i drugich. W przypadku takich zamków, czy w ogóle retrofit, jest to no, Niejako w ogóle produkt skierowany przede wszystkim do tego kanału, dlatego że my jesteśmy w stanie zrobić drzwi smart poprzez wymianę wkładki. Wkładek produkuje się rocznie miliard na całym świecie, w związku z tym ten rynek jest bardzo, bardzo głęboki. A tak naprawdę nie trzeba nic więcej robić, tylko wymienić wkładkę i zainstalować na tej wkładce Tedee. I to wszystko. I z drzwi robimy drzwi smart.
Mhm.
Oczywiście ten rynek nowych domów jest też dla nas bardzo ważny. W szczególności dla Gerdy w Polsce, ze względu na to, że Gerda produkuje drzwi, w związku z tym też ma w swojej ofercie drzwi od razu z zainstalowanym zamkiem Tedee i ta oferta jest po prostu bardziej atrakcyjna niż kupno osobno drzwi i osobno, osobno zamków. Natomiast w przypadku nowych drzwi oczywiście no, jest też konkurencja w postaci zamków elektromotorycznych, ale często te zamki są słabsze niż nasz zamek. I to wielokrotnie okazywało się, nawet firmy, które produkują te zamki, z którymi my oczywiście rozmawiamy i, i nawiązujemy współpracę, są zainteresowane naszym rozwiązaniem, dlatego że w pewnych specyficznych sytuacjach, to na przykład nie wiem, w drzwiach kompozytowych, które się wypaczają, ich zamki są po prostu za słabe, żeby obsłużyć ten zamek.
Mhm.
W związku z tym rozmawiamy z kilkoma firmami, producentami takich, takich zamków, którzy są, które są y, zainteresowane, te firmy są zainteresowane współpracą z nami i wykorzystywaniem naszych zamków w swoich drzwiach. Także oczywiście jest to bardzo ważne. No, nasz zamek działa wtedy, kiedy nie ma prądu. To już nie są te czasy, kiedy prądu często nie ma, no ale w momencie, kiedy nie ma, my jesteśmy w stanie otworzyć ten zamek, dlatego że nasz zamek pracuje na, na baterię.
Mhm.
I to też jest wygodne. Możemy zawsze go otworzyć lokalnie po Bluetooth. Jeżeli zamek elektromotoryczny nie ma zasilania, no to można go otworzyć tylko kluczem. Także my jesteśmy też bardziej elastyczni niż, niż, niż konkurencja, niż takie standardowe rozwiązania właśnie z elektromotorycznymi zamkami w środku.
Mhm. Mhm. Jako Loxone jesteśmy też zintegrowani z systemami rezerwacji, tak? Tutaj RoomAdmin oraz Hotres, więc jest to integracja z Booking, Airbnb, z różnymi tutaj platformami. No i nie ukrywam, często Was też tam spotykam, tak? Często też Was proponujemy w tych rozwiązaniach, bo to przeważnie są retrofity, tak? Czy to gdzieś nad morzem, czy w górach, Szczyrk, co, gdziekolwiek. Więc widzę, że to jest też potencjał, jeżeli chodzi o właśnie bezobsługowy tak naprawdę apartament, tak? Czyli bez recepcji, bez kluczyków i automatycznie. My też mamy klawiatury, więc jest to też idealna, idealne rozwiązanie, tak? Tutaj waszym klientom można proponować to, bo to jest też stabilne, tak? To też trzeba stwierdzić, że po prostu nie ma z tym problemów. Jeżeli chodzi o żywotność tutaj akumulatorów, jak tutaj wygląda taka, takie ładowanie? Co ile tutaj trzeba ładować taki zamek?
Z, tak, to Zaczynając od tych integracji, to jest, to jest bardzo wygodne rozwiązanie, dlatego że ktoś, kto wynajmuje apartament, yy, chce zarabiać pieniądze. On nie chce się martwić o to, że gość mu przyjedzie o północy albo stoi w korku i traci czas. No, to po prostu nie ma sensu przy dzisiejszej te-, te technologii. Także bardzo cenimy sobie współpracę z Loxone właśnie ze względu na to, że, że wypełniamy jeszcze więcej możliwości, yy, jeśli chodzi o integrację z takimi bookingowymi systemami. Natomiast yy, jeśli chodzi o baterię, no, akumulator starcza przynajmniej na sześć do dziesięciu miesięcy yy, na jednym ładowaniu. Ładuje się go od zera do stu procent przez pięć godzin, ale można sobie wyobrazić taką sytuację, że jeżeli mamy jakiś serwis sprzątający, a no nie wyobrażam sobie, żeby takich mieszkań nie sprzątać, to można sobie zawiesić na pół godziny powerbank raz na dwa tygodnie i tak naprawdę mamy sprawę załatwioną, bo sprzątanie takiego apartamentu nie trwa krócej, a my w tym czasie jesteśmy w stanie naładować sobie kolejne dziesięć procent baterii, co wystarcza na kolejne parę tygodni.
Mhm.
W związku z tym no, prawie perpetuum mobile.
Super. Andrzej, dziękuję Ci za poświęcony czas.
Bardzo dziękuję za zaproszenie i naprawdę no, nasza współpraca od samego początku była y, na bardzo profesjonalnym poziomie i, i bardzo Wam dziękuję za to, że, że nas macie.
Bardzo mi to miło słyszeć i tutaj staramy się, żeby tak naprawdę zapomnieć o kluczykach, więc wybór należy do Was. Zaufajcie nam, zaufajcie Tedee i do zobaczenia.
Dzięki wielkie.
Smart Talk. Podcast Loxone o automatyzacji budynków.